Hej, z tej strony Kapibara bez zęba i dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo zarabiać w grze backpacking na Roblox. A więc bez przedłużania, zaczynajmy. No dobrze, a więc potrzebujemy namiotu, maszynę do pianek oraz wędki. Pierwszym sposobem jest rzucanie, łowienie ryb, bo za każdą jedną rybę dostajesz pięć pianek. I ważne, żeby poczekać, aż przez chwilę będzie wabik pod wodą. Czyli no, czekamy na rybę jakąś. Żadna się nie interesuje. No to, rzu- no to rzucamy jeszcze raz. Czekamy. O, i jak, jak tak raz zabulgoczę, to jeszcze nie. O, i teraz. No i pięć pianek. Widzicie. Drugim sposobem yy, jest to, że stawiamy sobie namiot. Bierzemy maszynę do pianek. No i po prostu czekamy, aż nam się produkują. A w tym czasie możemy sobie łowić, jak nie mamy co robić. I jeszcze ostatnim sposobem jest to, że no, codziennie dostajesz po pięćdziesiąt pianek. No to zostaw sobie ten komputer albo nawet telefon, ten Roblox na telefonie, żeby on ci nabijał te pianki. Co jakiś czas sobie przyjdź pod, yy, po tą maszynę i w końcu zbierasz na to, co chcesz. A więc to już było wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, przydałem się do, do czegoś, że będziecie z niego czasem korzystać. No i co? Żegnam.